Witaj! Dziś w prosty sposób pokażę Ci, jak działa strona bierna. Nauczysz się, jak budować zdania w trzech podstawowych czasach, dowiesz się, czym różni się strona czynna od biernej, a także jak przekształcać zdania. Jeśli chcesz opanować podstawy i używać strony biernej pewnie i poprawnie, to oglądaj dalej. Na początek, dlaczego w ogóle trzeba wiedzieć, jak wygląda strona bierna? Bo jest niekiedy zdumiewająco podobna do strony czynnej i jej nieznajomość może prowadzić do niebezpiecznych nieporozumień. Spójrz. They chased the thieves. To strona czynna. They were chased, a to strona bierna. Jeśli chodzi o budowę zdania, różnica niewielka. Jeśli chodzi o znaczenie, całkiem spora. Albo taki przykład. He ate the cake. Strona czynna. He was eaten. Strona bierna. W stronie czynnej działamy, jesteśmy sprawcą. Natomiast w stronie biernej to z nami coś robią. My jesteśmy bierni. W języku angielskim stosunkowo często używamy strony biernej. Używamy jej, kiedy nie interesuje nas, kto wykonuje daną czynność, na przykład English is spoken in eighty countries. Albo gdy nie chcemy mówić lub nie wiemy, kto jest sprawcą. The car was stolen. Jak budujemy zdania w stronie biernej? Zasada jest bardzo prosta. Potrzebujemy osoby, czasownika być oraz czasownika głównego w trzeciej formie lub z końcówką ed. Czasownik główny zawsze jest w trzeciej formie. Tu przykłady. Lub ma końcówkę ed, bez względu na to, w jakim czasie wypowiadamy zdanie. Żeby było wiadomo, z jakim czasem mamy do czynienia, trzeba zastosować odpowiednią formę czasownika be. Stronę bierną możemy stworzyć w każdym czasie, jednak na poziomie podstawowym wystarczy opanować jej tworzenie w trzech czasach. Teraźniejszym Present Simple, przeszłym Past Simple i przyszłym Future Simple. Musimy więc znać odmianę czasownika be w tych trzech czasach. W czasie teraźniejszym czasownik be ma trzy formy, w zależności od osoby am, is oraz are. W czasie przeszłym formy są dwie, was i were. A w czasie przyszłym forma jest jedna do wszystkich osób, will be. Mówiłam wcześniej, że strony biernej używamy, gdy nie wiemy lub nie chcemy zdradzić, kto jest sprawcą. Jeśli jednak wiemy i chcemy o tym powiedzieć, to robimy to w tym miejscu, po słówku by, przez. Na przykład It was made by Anna, Tom, people i tak dalej. Ewentualnie możemy użyć zaimka dopełnienia. Me, mnie, you, ciebie, him, niego, her, nią, it, to, us, nas, them, nich. Jeśli chcemy w stronie biernej stworzyć pytanie, to odpowiednią formę czasownika be umieszczamy przed osobą. W czasie przyszłym przed osobę postawimy samo will. Be zostanie na swoim miejscu. Natomiast, żeby stworzyć przeczenie, do czasownika be dodajemy not. W czasie przyszłym not dodajemy do will, a forma skrócona to won't.
Bardzo ważna jest umiejętność płynnego przechodzenia ze strony czynnej na bierną. Nauczmy się więc wykonywać takie transformacje. Rób to krok po kroku. Mając zdanie Tom ate the cake. Najpierw zidentyfikuj podmiot, czyli osobę wykonującą czynność, u nas Tom. Czasownik, czyli co zrobił, ate, zjadł, oraz dopełnienie. Kogo co? The cake, ciasto. Dopełnienie umieść na początku zdania. The cake staje się naszym nowym podmiotem. dwa. Zorientuj się, w jakim czasie zapisany jest czasownik w zdaniu wyjściowym. Ate to forma przeszła czasownika eat. Mamy więc do czynienia z czasem past simple. Jako że w stronie biernej potrzebujemy czasownika be i chcemy, by nasze zdanie wciąż było przeszłe, musimy odmienić be w czasie past simple. Jak wiemy, ma on dwie formy, was i were. Do naszego zdania pasuje jednak forma was, bo ciasto to ono, it. Teraz zajmiemy się czasownikiem głównym. Potrzebujemy trzeciej formy czasownika eat, gdyż to czasownik nieregularny, a tą formą jest eaten. A jeśli chcemy dodać, przez kogo ciasto zostało zjedzone, możemy naszego sprawcę, Toma, umieścić na końcu zdania. Tylko koniecznie dajmy przed nim słówko by. To teraz przykład w czasie teraźniejszym i zdanie, które najczęściej usłyszycie w stronie biernej. W stronie czynnej brzmi tak. They call him John. Nazywają go John. Żeby stworzyć stronę bierną, najpierw identyfikujemy podmiot, czasownik i dopełnienie. Dopełnienie staje się podmiotem nowego zdania, a więc z zaimka dopełnienia him musimy stworzyć zaimek podmiotu he. Problemy z zaimkami? Koniecznie zobacz ten film. Nasz czasownik call jest w czasie teraźniejszym present simple, więc czasownika be też potrzebujemy w tym czasie. Do he pasuje nam forma is. I teraz czasownik główny call jest czasownikiem regularnym. Dodamy mu więc końcówkę ed i otrzymamy called. Nasze zdanie brzmi he is called John. Możemy dodać by i sprawcę. Pamiętajmy tylko, że po by jest zaimek dopełnienia, więc zamiast they będziemy mieć them. He is called John by them. Nikt by tak jednak nie powiedział. Jacyś oni to tak mało istotna osoba, że w stronie biernej się ją pomija. Zauważ, że na język polski zdanie he is called John zamiast dosłownie on jest nazywany John przetłumaczymy raczej jako on nazywa się John. A jakbyśmy takie zdanie powiedzieli w stronie biernej? We will invite her tomorrow. Zaprosimy ją jutro. Identyfikujemy poszczególne części. We will invite her. Szukamy dopełnienia her. Umieszczamy je na początku nowego zdania, zamieniając na zaimek podmiotu she. Identyfikujemy czas. Will invite wskazuje na czas przyszły, future simple. A formą przyszłą czasownika być, której potrzebujemy, jest will be. Invite jest czasownikiem regularnym. Dodamy mu więc końcówkę ed i otrzymamy she will be invited tomorrow. Oczywiście możemy dodać przez kogo, by us. Us pochodzi od we, ale nie musimy. Zauważ, że i tu po polsku zamiast mówić ona będzie lub zostanie zaproszona jutro, częściej potocznie powiemy zaprosi się ją jutro.
W języku polskim często stosujemy formy bezosobowe, które w naturalny sposób omijają informacje o sprawcy. W języku angielskim jednak nie mamy takiej możliwości. Zdanie musi mieć osobę. Dlatego gdy nie znamy lub nie chcemy wyjawić sprawcy, używamy właśnie strony biernej. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Zajrzyjcie też do opisu. Przygotowałam mnóstwo materiałów na stronę bierną. Kochani, zasubskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, jeśli chcecie otrzymać powiadomienie o kolejnym filmie. A jeśli macie problem z czasami, to koniecznie obejrzyjcie wstęp do czasów. Pamiętajcie, że jesteście super. Tak po prostu. Ściskam. Pa!